Uruchamiamy aplikację D-GEO oraz projekt. W projekcie w zakładce warstwy wyłączymy podkłady wyświetlane, a następnie w opcjach, w ustawieniach WMS wybierzemy odpowiednią usługę udostępnioną przez GUGiK, np. ortofotomapę. Przechodzimy powtórnie do zakładki warstwy i uruchamiamy warstwę Serwis WMS. Ortofotomapa została zaczytana. Następnie możemy uruchomić mapę ewidencyjną Inspire. Oraz raster mapy topograficznej. Aplikacja umożliwia również pobranie geometrii działki przy wykorzystaniu usługi ULDK. W opcjach projektu należy wybrać jedną z dwóch możliwych opcji pobierania geometrii, albo poprzez kliknięcie na mapę, albo poprzez podanie ID działki.